Hej, witajcie, z tej strony Mincio, zapraszam was na kolejny odcinek z gry Roblox. I w tym odcinku zapadła noc. O, nawet nie wiedziałem, że teraz akurat zapadnie noc. I oczywiście wszystkie ryby uciekają sobie, o jak widzicie, gdzieś w tamtą stronę. Też, z tego co pamiętam, na głębiny uciekają niektóre ryby. I pojawia się bardzo fajna rybka, znaczy nie fajna rybka, wkurzająca, ale fajna dla pieniędzy, znaczy taka z pieniędzmi to bardzo fajna. Uuu, nie mówcie, że tu... O, Lumina! Lumina, patrzcie! Teraz jest okazja na wszystkie ryby praktycznie. Patrzcie. No i już. Dziękuję za 12 tysięcy. Czy uda mi się złowić taką rybkę jak Mał? Jest Inoctis. Uuu, jest też taka rybka. Okej. Nie wiem do końca. Czekajcie, muszę sobie jedną rzecz ustawić. Już. Wszystkie takie droższe ryby są na <clears throat> przy wyjściu, a te tańsze to dalej, ale to jest czasami przydatne, czasami nie, bo nie ma tych małych rybek. Więc w tym problem. Rekin! No i właśnie teraz się zaczyna problem, bo nie mamy tych małych rybek. Mógłbym też przeczekać noc, ale nie chcę. Chciałem sobie połowić w nocy. Sobie zrobię aż coś tak rano na odcinek może pójdzie. Dziękuję. I lecimy dalej. Co ta ryba? Jest snobfish. Świetnie. Pierwsza mała rybka. Dwie małe rybki tu są. Świetnie. A zrobimy taki myk, że... O matko, jak to było słabe. Dobra, nie zrobimy żadnego myku. Po prostu polecimy po tego snobfisha. Postaramy się złapać w tym odcinku Noctisa. To była kolejna huge, taka wielka ryba do kolekcji. Teraz tych snobfishy i wiele innych tych takich małych ryb jest tutaj bardzo dużo, więc Nie wiem, dlaczego wcześniej tyle nie było. Rekin. Trzeba dopłynąć do brzegu, jak chcemy musztardfisha. Gauker? To był chyba Gauker. Co on tu robił? No jest musztardfish. Jest Lumina. Ojej. Lumina to byłoby bardzo fajne. Ale chyba niezbyt. Chyba niezbyt. Weźmiemy sobie rakietkę. No i lecimy na głębiny. Standardowo. Na głębiny. Nie pytajcie, czy ja coś widzę, bo tak samo nic nie widzę. Ojej, ale coś mi się włączyło. Chodź, Gauker. A, nie miałem. O, jest Inoctis! Którego chciałbym w tym odcinku złapać, ale jak zwykle nie będzie mi to dane. Jej! Nie, no nie. Chcę złapać Bulbfisha? Co mnie to obchodzi? Już przyszły jakieś głupie... No i co ty robisz, rybo? Koniec z tobą. Chodź tu. Nie macie już. Psik. No. Chodź, chodź. Rybko, rybko, Bulbfish, chodź. Dziękuję. Dzięki niemu będziemy mieli latarkę za 1000. Nareszcie. Mogę też go teraz wykorzystywać. Patrzcie. Na 3 minuty. No i kolejne. To jest 8000. 4. Nie do końca pamiętam ile... Osty, jak się zerwa. O nie, wschodzi ranek. Chyba. O, chyba tak. Nie wiem, póki jest jeszcze noc, złapmy Noctisa. Bulbfish, chodź do mnie. Chodź do mnie. Mówię coś. Do ciebie. No chodź, chodź, chodź. Bulbfish. Nie patrz, co zrobiłeś.
Moga jest też taka ryba, która boi się ciemności, więc ją trzeba na minimapce albo nawet w skanerze. Bo jest później w grze skaner. Chodź, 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 dziękuję bardzo. I teraz potrzebujemy jeszcze jakiejś średniej ryby na szybko. Możesz być. Tylko nie zerwij się. Mortatfish może żyć w każdych warunkach. W ciemności, w... Wiecie, o co mi chodzi. W ciemności, gdy jest jasno. Wiecie, nie będziemy czekać, aż Noctis przypłynie, bo jeszcze ranek się zrobi. Jest! Noctis! Nie! Co ja zrobiłem? Widzieliście to? Jaki fail! Teraz Noctis może już popłynąć sobie, bo już robi się ranek. Jest Noctis! Noctis, Noctis, Noctis! No chodź no! Halo, Noctis. No halo, no Noctis, no. Przypłyń, przypłyń, błagam cię. Nic w ogóle nie słychać. O, Noctis! Patrz ciągle na minimapkę tutaj. No, chyba niezbyt. Nie widzę go na razie. Poczekamy sobie, aż on przypłynie. Bardzo bym chciał mieć Noctisa w swojej kolekcji, bo to jest dosyć trudna ryba do wyłowienia. Już tak ją miałem, ale nie.
O nie! No i stał się ranek. Wszystko przez moją głupotę. Znaczy nie, że ranek się stał, ale nie złapaliśmy Noxisa przez moją głupotę po prostu. No ale trudno. Przynajmniej widzieliście go. No i patrzcie, wszystkie ryby wracają. Kozacko to wygląda. Ja chciałem złapać jeszcze tygrysa. Nie, nie ty! Nie ty! Nie ty! No właśnie, bo on nie może takich rybek gryźć. On musi mieć... No i patrzcie, co się stało, no. Ach, ach, ach. Była noc, mogliśmy wyłowić ryba za 250 tysięcy. Nie. No trudno. Może następnym razem. Jest taka czapka, która sprawia, że jest ciągle noc i ja bym chciał ją aktualnie mieć. Ale niestety na razie jej nie mam. Chodź, dziękuję. Teraz hak i rakietka. No i lecimy. Jest też swordfish. Nie, nie, za 200 tysięcy. Kiedyś był za 400. Chodź, chodź, chodź tutaj, Shark. Chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Ach, zerwał się. Dobra, już go nie łowię, pieniędzy mi na razie nie brakuje. Na razie. Spróbujemy odnaleźć mała. Ale zmarnowałem. Zmarnowałem 5000 przypadkiem. Musimy unikać właśnie takich spotkań. To już chyba nic nie zrobimy. Jesteśmy za bardzo wynurzeni. No. Ale może zawsze jakiś rekin. Chodź, znajdziemy mała. Chodź. Rekin, znajdziemy mała. Nie chcesz znaleźć mała, to zostaniesz wyłowiony. To 64 tysiące na moje konto. Jeśli w ogóle w pierwszych tych takich początkowych wersjach kosztował 16 tysięcy, wiem, bo oglądałem.
Piszcie też, czy mam nagrywać, bo będę chciał Minecrafta już teraz zacząć, czy jeszcze zaczekać, aż jakąś serię skończę. No i puścił rekin. I mamy na łódce 16, no to mamy około 80 200, 800. No, coś takiego. Catch one puff. To ja wiem, gdzie są puffy. Trzeba polecieć najbardziej na prawo. Fajne złapanie puffów, bo nic nie może jej nadgryźć, bo ona się napufuje i po prostu nic nie może jej ugryźć, bo są tam kolce. Okej, chyba jej niezbyt znajdę. Ją. Ale zawsze jakiś skiter, nie? O, paf, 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 paf! Był, ale się nie złapał. Paf, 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 chodź, ty. Dziękuję. No, a masz. A, dobrze. Dobrze, dobrze. Bardzo dobrze. I dziękuję, kolejny paf. Ja się teraz odpufuję, bo się przemieni w jedzenie. O, tam ta ryba tam płynęła. Widzieliśmy ją na odcinku już. To jest chyba bluebell, coś takiego. Jak się właśnie nazywa. To jeszcze mała znaleźć. Zawsze on jest, gdzie są te bulbfisze. Za mało widzę. Chyba nie znajdę. Na razie. Bo moje szukania są na marne. Jest... Co? No. Wiecie, o co chodzi. Ten gramper to totalnie on tak... Tak leci, tak. Jut. Tak leci, tak. Jup, jup. I nie ma go. I nikt go nie wiedział. Widziałem tam taką jedną rzecz, taką jedną rybę dokładnie, którą chciałbym na pewno mieć, bo jeszcze jej nie mam złapanej.
O, ty. Nie! Ale ci Ważne. Nic nie mówiłem. Ile on kosztuje? 2,5, czyli kosztuje 5000 normalnie. Po co w ogóle go zrzuciłem za łódkę? Mam go sprzedać. Czy nie musiałem go sprzedawać? Mógłby pójść na przynętę. Ten gramper to normalnie... Co on robi? O! Świetnie. Idziemy szukać mała, papa. Oby nic to nie nadgryzło i będzie dobrze. Dobra, ugryź się coś. Co ja zrobiłem? No dobrze, więc czekamy na jakąś rybkę. Nie ma w ogóle żadnych ryb teraz. Chodź, chodź. Dobrze, chcę, żeby mi świecił. Swordfish! On jest aż tu. On jest w sumie aż już tutaj? Myślałem, że on jest dalej. To wystarczy jakiegoś pafa złapać i będziemy mieli kolejne 200. Widzieliśmy sharka, złapaliśmy. Tiger Shark, a on jest 180, ale jest mały też. Mały to już jest droższa rzecz. Starczy mi jakaś pawka. I tyle to szczęścia mi wystarczy. Sobie najpierw chcę znaleźć, nieważne czy nam coś zostało, czy nie, czy wszystko nam ugryźli. Dobra. Może jest gdzieś w głębi. Najpierw bym sobie te skitery złapał. Tutaj co pływają. Halo? Skiter? Tam są. A, to nie połapię. O, tak bym mógł też złapać go. Mógłbym spróbować, tylko potrzebuję małej rybki, na przykład skitera. No nie, uciekli mi. Dobra. Zaczekamy sobie na małą rybkę, na przykład takiego roundfisha. Dziękuję. On robi kółko i wciąż w kółko wpada do mojej łódki. Dziękuję. Czy może tutaj nie ma jakichś pafów, bo widzę, że tu też pływa swordfish. Jak widzicie. Teraz go zobaczyłem raz i ciągle będzie teraz gdzieś mi tu latał.
Pełny zestaw. I lecimy na rekina tygrysiego. Mam detonator? Chyba mam. Mam detonator, czyli będę mógł sam detonować bomby. Bardzo fajnie. Gdybym go spotkał, to od razu mógłbym coś sobie zdetonować. O! No niestety niezbyt go wyciągnąłem na powierzchnię, ale może za to się uda. O, cześć Swordfish. Zaczekamy sobie, aż puści. Widzę, nie śpieszy mu się. Niech się zmęczy. Jeszcze ja cię złapię. Jest chyba 85 tysięcy. To chyba nie przyniesie żadnych skutków. Dobra, rwiemy. No nie, no aż dopiero tutaj się rwało, tak sobie myślę, a może jednak się złapie. Ale nie. Urwał się przy samym końcu. Znaleźć też pufferfish. Puffy. Ale chyba ich nie ma. Nie! Gramper, no. Jakie mam wędki? 180. Dobra wędka. Okej. Trzeba jeszcze... Tarjan. Tarjan to nie była to ta czerwona taka rybka? Tak.
To idziemy ją sobie złapać, bo jeszcze jej nie łapałem. Nie zbyt się rwie, a kosztuje 7200. 7200. No. Nie chciałem powiedzieć głupoty typu 720 tysięcy, czy 7 milionów 200 tysięcy. Więc do tego urwałem. Po prostu to była głupota. O, pięknie. Idziemy. Na samym początku. A, rwiesz się, tak? Ale my się nie damy. Klikać. Dobra, nie, teraz trzeba już wstrzymać. Nie, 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 nie. Co? Czemu wszystkie ryby mi się rwą? Wcale to nie jest wina wędki, która jest beznadziejna. Bo nie kupuję innej. No ale przykro mi, nie mam pieniędzy. Bo tamta następna nie jest zbyt taka fascynująca. O, nowy upgrade. Fajnie. Od któregoś tam poziomu, chyba 30 czy coś, mamy bardzo dobry skill. Ach, ugryzł mi ten seraf. No ale to chyba tyle. Jeżeli film wam się spodobał, to komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam, ale jeszcze tylko chciałbym zobaczyć, jaki to był upgrade dostaliśmy. Retract. No, to jest dobre. Jeszcze wam pokażę na szybko, o co chodzi. Jeżeli załóżmy... O kurczę, mam duży ten. Dobra. Załóżmy, rwie się, ja go urwę, to nie to? Co to było to retract? Nie tak. File cast. Ha. Chyba o to chodzi, że jak załóżmy mam małe, takie na przykład, mam średni i na przykład będzie chciał mi się łapać duży. O, i teraz trochę szybciej wraca. No, dobra. To było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, a ja się z wami żegnam. Pa, pa.